Witam Was w kolejnym odcinku Świat Bitmat. Kamper powoli wygłuszony, boki już zrobione. Przenosimy się dzisiaj do drzwi. Pokażę Wam już na gotowo, z jedną warstwą i z warstwą gąbki, jak należy wygłuszyć drzwi i na co trzeba zwrócić szczególną uwagę przy wygłuszaniu, żeby nie zablokować kanałów spustowych wody, które są w drzwiach. Zapraszam na kolejny odcinek Świat Bitmat. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak wygląda w tej chwili środek. Tak wyglądają drzwi prawe pana Ślimaka. W tej chwili widać ślady jeszcze po konserwacji wewnątrz. Mechanizmy, oczywiście zdemontowane głośniki. Co jest zaskakujące w tym modelu akurat, że tutaj nie ma rdzy. To bardzo dobra wiadomość, że nie ma rdzy. A na dole, o, widać dokładnie kanały, o których mówiłem. To są kanały spustowe wilgoci wody, pary wodnej, która się gromadzi w samochodzie. I tych kanałów nie będziemy zaklejać. Wszystko przed nami. Za chwilę zaczynamy od odtłuszczenia całości. Jest benzyna ekstrakcyjna. Oczywiście auto powinno być zupełnie suche, żeby tu nie było żadnej wody, żadnej wilgoci. Akurat tak się trochę udało, że aktualnie mamy w miarę ciepło. No i próbujemy te wszystkie zakamarki przetrzeć. Przetrzeć tu jakąś szmatką, starając się dojść jak najgłębiej. Pozostała nam jeszcze jedna rzecz do pokazania. Ja wiem, że te drzwi są w tej chwili bez osłony tutaj i bez tej gąbki, która była standardowo montowana, ale chciałbym, żebyście posłuchali, jak one się przede wszystkim zamykają. Jeszcze raz. A teraz zastukam wam w te drzwi z drugiej strony. Taki jest efekt, kiedy nie ma jeszcze nałożonego wygłuszenia. Ja sobie przygotuję parę pasków i za chwilę do Was wrócę. Jestem, możemy sobie wymierzyć pierwszy pasek. Pamiętajmy, że tutaj od góry też jest kawałek blachy, więc trzeba będzie zostawić sobie trochę zapasu. Ja go zrobię na dobry początek na 24 cm. Oto nasz pierwszy kawałek maty. Papier, o którym rozmawialiśmy na samym początku, chroniący klej. Nie będę go odklejał do końca, będę się martwił za chwileczkę, jak to ugryźć. No i teraz delikatnie spróbujemy go sobie tutaj w tą jedną z największych części wpasować.
Uwierzcie mi, że nie jest to łatwe, ale nie niewykonalne. O! Tu jesteśmy już praktycznie jeszcze nie. No, już nie będziemy się z nim bić. Odkleiłem papier. I teraz ładnie, równiutko przy użyciu rękawiczki. Pamiętajcie o używaniu rękawiczek, a można nawet założyć kawałek swetra z dłuższym rękawem, żeby się nie pociąć. No i to co jest wszędzie przeze mnie stosowane, czyli wałek, który ma za zadanie dokleić nam tutaj tą część. Tu pojedziemy do zera i wytniemy ten naddatek. O. Oczywiście szyby podniesione maksymalnie do góry, bo w innym wypadku mielibyśmy problem z wklejaniem, ponieważ szyba by całość zasłaniała. Tu został jakiś taki drobny kawałeczek mały. A że w przyrodzie nic nie ginie. Mamy ładnie docięty pasek 11 na 35. Oczywiście zostawiamy tutaj kawałek zakładki, żeby jeden wchodził na drugi. Tutaj jest naprawdę już bardzo słabo z miejscem. Czy zmieści nam się jeszcze wałek? O tak. Jesteśmy na etapie <clears throat> wyklejania komory, w którą później wejdzie nam jeszcze i tak wyklejony głośnik. Tutaj w to miejsce, ale w takich trudno dostępnych fragmentach, jak tutaj, gdzie ciężko włożyć całość tej maty butylowej, wpadłem na taki pomysł, żeby zwinąć ją sobie tutaj w roleczkę, ten pasek, który wklejam, powoli go odwijając i zdejmując papier. O, widzicie? Tak, żeby było więcej widać. Zwinąłem go tu sobie delikatnie w rolkę i teraz będę go tutaj, o, to jest bardzo elastyczna mata. O. Zaraz wam już pokażę, bo tak naprawdę wkleiłem tylko kilka tych pasków na chwilę obecną. O.
I tutaj to wszystko pod spodem. O, pięknie. Dokładnie, zobaczcie. Zobaczcie, jak głęboko udało mi się dokleić tutaj, włącznie z tym wspornikiem, do którego przykręcony jest mechanizm podnoszenia szyby. To wszystko jest oklejone od wewnątrz. Tam trzeba, no niestety to już jest cepelia, jak ja to mówię, ale inaczej pozostawienie tam pod spodem jakiegoś fragmentu tego poszycia. Zobaczcie, jaki jest efekt, kiedy stukam tu, a tu. Jest to już to jest dosyć intensywnie wytłumione. Tam został mi jeszcze jeden taki sam pasek do zrobienia, więc spróbuję go dociąć. A jest gdzieś tu. Więc razem z zapasem na to, żeby wejść na ten profil od środka, żeby on nie dudnił nam tutaj, to my go sobie dotniemy tak kawałek dalej. O, tu. No i co? Zwijam teraz, zwijam tą folię, matę butylową. Ładnie. Żeby chciało nam to wejść tam do środka, a potem, żeby się to udało jeszcze wprasować i odkleić. Odklejam sobie ten fragment, z którym sobie na 100% poradzę. No i teraz jeszcze dokleimy tylko poprzednią warstwę. No i teraz robimy hop do środka. Nie wiem, czy to mi się uda aż tak dokładnie, bo dotrzeć tu w każde miejsce to trzeba mieć talent, ale uwaga, nie uwierzycie, udało mi się wsunąć głęboko, aż tam między jedno a drugie, między jedną blachę a drugą. No i teraz kombinując, powoli odwijam go sobie, odwijam papier z tego wałka, który sobie zrobiłem wcześniej. O, wyleciał już, więc mogę go tutaj znowu doklejać do samego końca. Zaraz spróbujemy wziąć kamerę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ja się już tu od spodu dostanę? Tak, ja już tutaj czuję od spodu matę, więc mogę włożyć rękę również z drugiej strony. To wszystko niestety cierpliwie, długo i szczęśliwie należy ładnie okleić od wewnątrz. Weźmy kamerę i zobaczmy, co widać wewnątrz. To jest ten fragment, który właśnie wklejałem, który muszę jeszcze spokojnie podoklejać. Ale zobaczcie, Zostaje tam tego miejsca coraz mniej do wyklejenia, a tutaj to wszystko zaczyna pięknie nam wypełniać ten narożnik i tam to jest wsunięte głęboko, aż tutaj gdzieś między te blachy, zobaczcie, bo tu udało mi się naprawdę u góry wejść bardzo wysoko. No i ten fragment powoli zaczyna nabierać rumieńców. Zobaczymy się za chwileczkę.